Czy zastanawiali się Państwo kiedyś, że miejsce przeznaczone na wypoczynek może być tym, co potajemnie podkopuje Wasze zdrowie? W miarę starzenia się nasz organizm staje się bardziej podatny na wpływy środowiskowe, szczególnie po sześćdziesiątym piątym roku życia. Nauka udowadnia dziś jednoznacznie, że niektóre urządzenia elektryczne wytwarzają pole elektromagnetyczne, które może stanowić zagrożenie zdrowotne, zwłaszcza dla osób starszych. A większość ludzi nawet nie podejrzewa, że te przedmioty znajdują się bezpośrednio obok nich w chwili, gdy są najbardziej bezbronni podczas snu. Badania biomedyczne wykazują, że komórki i tkanki starzejącego się organizmu mniej skutecznie bronią się przed stresującymi czynnikami środowiskowymi. Promieniowanie, które dla młodszej osoby dorosłej może pozostać niezauważalne, u osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia może powodować już odczuwalne problemy. Dotyczy to szczególnie długotrwałego narażenia na promieniowanie o niskim natężeniu, jakie emitują pewne urządzenia elektryczne. Niedawne badania przyniosły zaskakujące wyniki. W sypialniach osób po sześćdziesiątym piątym roku życia znajduje się średnio siedem urządzeń, które nieustannie emitują jakieś promieniowanie. Spośród nich pięć może być szczególnie niebezpiecznych. Eksperci do snu są zgodni, że jakość snu w starszym wieku jest kluczowa dla sprawności umysłowej i regeneracji fizycznej. Dlatego teraz ujawnimy pięć przedmiotów, które warto usunąć z sypialni, jeśli przekroczyli już Państwo sześćdziesiąt pięć lat. Czwarty przedmiot niemal każdy trzyma przy łóżku, a to on może powodować najpoważniejsze problemy w dłuższej perspektywie. Jakość snu w starszym wieku i tak jest pełna wyzwań. Warto więc wyeliminować każdy czynnik, który może ją pogarszać. Odpowiedni sen wpływa nie tylko na wydajność w ciągu dnia, ale długofalowo także na zdrowie mózgu. Badania naukowe dowodzą, że regularny, dobry jakościowo sen może spowolnić spadek funkcji poznawczych, zmniejszyć ryzyko demencji i poprawić funkcjonowanie układu odpornościowego, co w starszym wieku jest szczególnie istotne. Przyjrzyjmy się po kolei, na jakie przedmioty należy uważać, aby zapewnić sobie się relaksujący i regenerujący wypoczynek. Pierwszym urządzeniem, które może emitować szkodliwe promieniowanie w sypialni, są starsze typy telewizorów, szczególnie te działające w technologii kineskopowej, które generują znaczne pole elektromagnetyczne. Chociaż spotyka się je rzadziej, w wielu domach seniorów wciąż są obecne. Wiele osób nie wie, że nawet w stanie wyłączonym emitują one minimalne promieniowanie.
jeśli są podłączone do sieci elektrycznej. Według świeżego badania aktywność fal mózgowych osób po sześćdziesiątym piątym roku życia reaguje wrażliwiej na te pola elektromagnetyczne podczas snu. Podczas snu. Mózg nie może się w pełni zregenerować, co następnego dnia może powodować uczucie zmęczenia i zaburzenia koncentracji. Ale problemem mogą być nie tylko stare urządzenia. Nowoczesne, duże telewizory L E D i O L E D, zwłaszcza te powyżej czterdziestu dwóch cali, również generują silne pole elektryczne, które może mieć wpływ na rytm serca i ciśnienie krwi. Na ostatniej konferencji Europejskiego Towarzystwa Geriatrycznego przedstawiono wykład, z którego wynika, że wśród seniorów śpiących w pobliżu telewizorów w sypialni występowanie dolegliwości sercowo-naczyniowych było o dwadzieścia trzy procent wyższe. Naukowcy wykazali również, że niebieskie światło ekranu T V negatywnie wpływa na produkcję melatoniny, która w starszym wieku i tak wykazuje tendencję spadkową. W konsekwencji nie tylko trudniej jest zasnąć, ale pogarsza się także jakość samego snu. Słyszałem niedawno historię pewnego siedemdziesięcioośmioletniego pacjenta, który regularnie budził się z bólem głowy. Po długich badaniach okazało się, że problem powodował umieszczony w sypialni telewizor z dużym ekranem. Kiedy usunął urządzenie z sypialni, bóle głowy ustąpiły w ciągu tygodnia. Doktor Wojciech Kowalski, neurolog, twierdzi: w starzejącym się mózgu zmienia się przepuszczalność bariery krew-mózg, przez co promieniowanie elektromagnetyczne może oddziaływać na głębsze struktury mózgowe, co wyjaśnia częste bóle głowy. Jeśli koniecznie chcą Państwo trzymać telewizor w sypialni, proszę przynajmniej zadbać o to, by przed snem całkowicie odłączyć go od prądu i w miarę możliwości umieścić co najmniej dwa metry od łóżka. Jeszcze lepiej, jeśli przeniosą Państwo urządzenie do innego pomieszczenia, a sypialnię będą wykorzystywać wyłącznie do snu i wypoczynku. Liczne badania potwierdzają, że stworzenie spokojnego środowiska snu poprawia jego efektywność, co w starszym wieku jest szczególnie ważne dla zachowania świeżości umysłu. Drugim źródłem zagrożenia jest stacja bazowa telefonów bezprzewodowych. Wiele osób o tym nie myśli, ale te urządzenia nieustannie komunikują się ze słuchawką nawet wtedy, gdy nie rozmawiamy.
Telefony bezprzewodowe zazwyczaj wykorzystują technologię D E C T, która działa na częstotliwości jeden sześć osiem jeden dziewięć gigahertz i emituje stałe promieniowanie o częstotliwości radiowej. Ponieważ starsze pokolenie często korzysta z telefonów stacjonarnych, wiele osób umieszcza ich stację bazową na szafce nocnej, aby w nocy telefon był łatwo dostępny. Nie podejrzewają nawet, że to właśnie to może powodować zaburzenia snu, bóle głowy, a w dłuższej perspektywie nawet poważniejsze problemy. Zgodnie z zaleceniami Europejskiej Agencji Środowiska, stacje bazowe telefonów bezprzewodowych powinny być umieszczane w odległości co najmniej trzy do czterech metrów od łóżka. Szwajcarskiej grupie badawczej udało się wykazać, że w organizmach osób po sześćdziesiątym piątym roku życia przebywających w pobliżu stacji bazowych telefonów D E T wytwarza się wyższy poziom hormonów stresu, co długofalowo może zapoczątkować procesy zapalne. Wpływ ciągłego promieniowania o niskim poziomie ma charakter kumulacyjny, co oznacza, że sumuje się na przestrzeni lat. Doktor Katarzyna Nowak, biofizyk, wyjaśnia. Jednostki produkujące energię w komórkach, mitochondria, są szczególnie wrażliwe na promieniowanie elektromagnetyczne. W starszym wieku funkcje mitochondrialne i tak ulegają pogorszeniu, a promieniowanie może ten proces przyspieszyć. To tłumaczy, dlaczego seniorzy reagują wrażliwiej na te wpływy. Jednym z największych problemów telefonów bezprzewodowych jest to, że stacja bazowa promieniuje także wtedy, gdy nie używamy telefonu. Oznacza to, że podczas snu jesteśmy narażeni na ciągłą ekspozycję. Jeśli urządzenie znajduje się na szafce nocnej, zaledwie trzydzieści do czterdziestu centymetrów od naszej głowy, to intensywność promieniowania może być znacznie wyższa od zalecanych wartości. Niektóre nowoczesne telefony bezprzewodowe posiadają już tryb eko lub zredukowanego promieniowania, który minimalizuje emisję, gdy telefon nie jest używany. Jeśli korzystają Państwo z takiego urządzenia, proszę upewnić się, że ta funkcja jest aktywna. Jeszcze lepszym rozwiązaniem może być wybór modeli, które emitują sygnał tylko wtedy, gdy są faktycznie używane. Warto rozważyć powrót do tradycyjnych, przewodowych telefonów stacjonarnych lub przynajmniej wyłączanie na noc bazy telefonu bezprzewodowego z gniazdka. Jeśli nie jest to możliwe, należy przenieść urządzenie do innego pomieszczenia. Trzecim problematycznym urządzeniem, co dla wielu może być zaskoczeniem, jest zegar elektryczny. Niemal w każdej sypialni znajduje się jakiś budzik.
a starsze pokolenie często używa tradycyjnych zegarów cyfrowych podłączanych do gniazdka. Urządzenia te znajdują się bezpośrednio przy łóżku i generują ciągłe pole elektromagnetyczne o niskiej częstotliwości. Pewien emerytowany nauczyciel opowiadał, że przez lata zmagał się z zaburzeniami snu i porannymi zawrotami głowy. A przyczynę problemu odkrył dopiero wtedy, gdy podczas dłuższej awarii prądu, bez zegarów elektrycznych, spał zauważalnie lepiej. Po usunięciu cyfrowego zegara z sypialni i zmianie na zegar analogowy na baterię, jakość jego snu znacznie się poprawiła. Promieniowanie elektromagnetyczne emitowane przez zegary elektryczne jest szczególnie problematyczne dlatego, że źródło znajduje się bardzo blisko naszej głowy podczas snu, snu. A mózg i układ nerwowy są właśnie wtedy najbardziej wrażliwe na wpływy zewnętrzne. Według ekspertów wyświetlacze L E D zegarów cyfrowych emitują ponadto niebieskie światło, które hamuje produkcję melatoniny, odgrywającej kluczową rolę w regulacji cyklu snu i czuwania. Szczególnie u osób starszych częstym problemem jest wielokrotne budzenie się w nocy i natychmiastowe zerkanie na zegarek. Jest to problematyczne nie tylko dlatego, że świecący wyświetlacz zakłóca sen, ale także dlatego, że mentalnie aktywizuje mózg. Odczytywanie godziny i obliczanie pozostałego czasu snu to procesy poznawcze, które utrudniają ponowne zaśnięcie. Doktor Zuzanna Wiśniewska, ekspert do snu, twierdzi: starsi pacjenci często skarżą się na fragmentację snu, czyli sen przerywany. Wielu z nich nie pomyślałoby nawet, że rolę w tym może odgrywać cyfrowy zegar na szafce nocnej. I to z dwóch powodów. Po pierwsze z powodu promieniowania, a po drugie ze względu na efekt psychologiczny, jaki wywołuje ciągłe kontrolowanie czasu. Według międzynarodowej literatury fachowej u osób powyżej sześćdziesięciu piątego roku życia częściej występuje nadwrażliwość na promieniowanie elektromagnetyczne, co może objawiać się takimi symptomami jak bóle głowy, zawroty głowy, zmęczenie, zaburzenia koncentracji, a nawet problemy z rytmem serca. Objawy te często nie pojawiają się natychmiast, lecz rozwijają się stopniowo przez tygodnie lub miesiące, co utrudnia powiązanie ich z przyczyną.
Jeśli nie chcą Państwo rezygnować z budzika, proszę wybrać raczej model na baterię, analogowy lub z wyświetlaczem L C D bez podświetlenia, albo umieścić zegar w odległości co najmniej dwóch metrów od łóżka. Innym dobrym rozwiązaniem może być wybór modelu, który świeci tylko po naciśnięciu przycisku, dzięki czemu nie emituje światła podczas snu. I teraz dochodzimy do czwartego, być może najbardziej zaskakującego przedmiotu, który niemal każdy trzyma przy łóżku. Telefonu komórkowego. To urządzenie nie tylko emituje promieniowanie elektromagnetyczne, ale ze względu na nasze nawyki użytkowania może być szczególnie niebezpieczne dla starszego pokolenia. Większość osób uzasadnia trzymanie telefonu na szafce nocnej koniecznością szybkiego kontaktu w nagłych wypadkach. Jest to oczywiście zrozumiały punkt widzenia, zwłaszcza w przypadku osób starszych mieszkających samotnie. Niewiele osób jednak wie, że telefon komórkowy pozostaje aktywny także podczas snu, nieustannie komunikując się z najbliższą wieżą nadawczą, odbierając e-maile, wiadomości, aktualizując aplikacje, a przy tym emitując promieniowanie o zmiennym natężeniu. Kompleksowe badanie amerykańskie wykazało, że organizm osób po sześćdziesiątym piątym roku życia wolniej regeneruje się po skutkach stresu wywołanego elektrosmogiem. Po nocach spędzonych w bezpośrednim sąsiedztwie telefonu komórkowego u uczestników odnotowano mierzalnie wyższe ciśnienie krwi i tętno, a także niższy udział snu głębokiego. Szczególnie niepokojące jest to, że w grupie wiekowej sześćdziesiąt pięć plus coraz więcej osób korzysta z telefonu również w godzinach nocnych. Wiele osób po przebudzeniu instynktownie sięga po urządzenie, aby sprawdzić godzinę lub przeczytać wiadomość. Nawyk ten jest jednak wielokrotnie szkodliwy. Po pierwsze, niebieskie światło telefonu natychmiast blokuje produkcję melatoniny. Po drugie, mózg aktywizuje się i trudniej powraca do fazy snu głębokiego. Zagrożenie ze strony telefonów komórkowych potęguje fakt, że nie tylko emitują one promieniowanie, ale stanowią też potencjalne źródło stresu psychologicznego. Stała dostępność, dźwięki przychodzących wiadomości, wibracje, czy nawet sama świadomość, że w każdej chwili może nadejść wiadomość, zwiększają poziom stresu i niepokoju, zwłaszcza u starszego pokolenia, które nie urodziło się w świecie cyfrowym.
Czołowy badacz Sleep Medicine Center na Uniwersytecie Stanforda, doktor William Dement, podkreśla: za zaburzeniami snu u starszych pacjentów coraz częściej odkrywamy urządzenia elektroniczne, w szczególności smartfony. Ich wpływ jest dwojaki. Z jednej strony emitowane promieniowanie elektromagnetyczne bezpośrednio wpływa na aktywność mózgu, z drugiej strony efekty psychologiczne, takie jak uczucie ciągłej gotowości, również negatywnie oddziałują na jakość snu. Według doktor Jana Kowalczyka, eksperta do spraw snu, aktywność mózgowa seniorów używających telefonów komórkowych wykazuje wzorzec, jakby spali o kilka godzin krócej. W dłuższej perspektywie może to przyczyniać się do spadku funkcji poznawczych i osłabienia układu odpornościowego. Szczególnie niebezpiecznym aspektem promieniowania telefonów komórkowych jest jego zmienna intensywność. Gdy urządzenie znajduje się w obszarze słabego sygnału lub przesyła dane, jego promieniowanie znacznie wzrasta. W nocy, gdy zanieczyszczenie elektromagnetyczne otoczenia jest zazwyczaj niższe, te krótkie, ale intensywne szczyty promieniowania mogą być jeszcze bardziej uciążliwe dla śpiącego organizmu. Co możemy zrobić, jeśli mimo wszystko potrzebujemy telefonu dla poczucia bezpieczeństwa? Ustawmy urządzenie na noc w tryb samolotowy. W ten sposób, w razie potrzeby, nadal możemy użyć budzika, kalkulatora czy funkcji latarki, ale urządzenie nie emituje szkodliwego promieniowania. Jeśli koniecznie musimy być dostępni, umieśćmy telefon w odległości co najmniej dwóch do trzech metrów od łóżka, a na szafce nocnej używajmy raczej aparatu stacjonarnego. Piątym źródłem zagrożenia, o którym mówi się niewiele, a które znajduje się niemal w każdej nowoczesnej sypialni, jest bezprzewodowy router internetowy lub wzmacniacz sygnału, tak zwany repeater. Chociaż silny sygnał Wi-Fi w sypialni jest praktyczny, to urządzenie emituje ciągłe promieniowanie o wysokiej częstotliwości. Badania pokazują, że routery bezprzewodowe działają na częstotliwości dwa przecinek cztery gigahertz lub pięć przecinek pięć gigahertz, co jest zbliżone do zakresu działania kuchenek mikrofalowych, tyle że o znacznie niższej intensywności. Jednak komórki starszego organizmu mogą reagować wrażliwiej nawet na te promieniowania o niższym natężeniu.
Wagę problemu zwiększa fakt, że w ostatnich latach gęstość domowych sieci Wi-Fi znacznie wzrosła. W przeciętnym środowisku miejskim przez sypialnię mogą przenikać sygnały nawet dziesięć piętnaście różnych sieci Wi-Fi, co powoduje zjawisko tak zwanego elektrosmogu. To tak, jakbyśmy żyli nieustannie w niewidzialnej chmurze elektromagnetycznej. Małżeństwo po siedemdziesiątym roku życia opowiadało, że po przeniesieniu routera do sypialni w celu uzyskania lepszego dostępu do internetu, oboje zaczęli zmagać się z zaburzeniami snu. Kobieta skarżyła się na silne bóle głowy, a mężczyzna na poranne zmęczenie. Kiedy router został przeniesiony z powrotem do przedpokoju i wyłączany na noc, objawy stopniowo ustępowały. Międzynarodowa Grupa Robocza Naukowców BioInitiative przeanalizowała ponad trzy tysiące badań dotyczących wpływu promieniowania bezprzewodowego. Ich wniosek brzmi, że trwałe promieniowanie o niskiej intensywności również może uszkadzać D N A komórek i zwiększać stres oksydacyjny, co w starszym wieku może być szczególnie niebezpieczne, ponieważ zdolność regeneracyjna komórek jest już i tak obniżona. Według doktor Martyny Schmidt, ekspertki zajmującej się promieniowaniem elektromagnetycznym, osoby starsze mogą być szczególnie podatne na promieniowanie routerów Wi-Fi, ponieważ system obrony antyoksydacyjnej starzejącego się organizmu jest mniej wydajny. Oznacza to, że komórki trudniej radzą sobie ze stresem oksydacyjnym wywołanym promieniowaniem, co może przyspieszać procesy starzenia i zwiększać ryzyko problemów neurologicznych. Szczególnie problematyczne jest, jeśli router działa również w nocy, kiedy jesteśmy wystawieni na jego promieniowanie przez najdłuższy czas. Wtedy nie tylko nasz własny router Wi-Fi, ale także urządzenia sąsiadów ciągle emitują sygnał, podczas gdy nasz organizm próbuje odpocząć i się zregenerować. Eksperci zalecają, aby nigdy nie umieszczać routera Wi-Fi w sypialni i w miarę możliwości wyłączać go na noc. W nowoczesnych urządzeniach można już ustawić czasomierz, dzięki czemu nie musimy o tym pamiętać każdego wieczoru. Jeśli połączenie internetowe jest jednak potrzebne w nocy, należy umieścić router jak najdalej od łóżka, najlepiej w innym pomieszczeniu. Warto rozważyć również korzystanie z internetu przewodowego, przynajmniej w sypialni. Połączenie kablowe jest nie tylko wolne od promieniowania, ale zazwyczaj także stabilniejsze i szybsze. Jeśli koniecznie potrzebne jest połączenie bezprzewodowe, wybierzmy nowoczesny router posiadający tryb nocny.
który automatycznie zmniejsza intensywność promieniowania w ustawionym przedziale czasowym. Teraz, gdy poznaliśmy te pięć źródeł zagrożenia, nasuwa się pytanie, co możemy zrobić, aby uczynić naszą sypialnię bezpieczniejszą? Najważniejsza zasada: spróbujmy zminimalizować liczbę urządzeń elektrycznych w tym pomieszczeniu. Jeśli jednak są one niezbędne, zachowajmy odpowiedni dystans i w miarę możliwości odłączajmy je od prądu na noc. Wielu specjalistów zaleca całkowity elektroniczny post w sypialni, co oznacza, że w tym pomieszczeniu w ogóle nie używamy urządzeń elektrycznych. Oczywiście nie dla każdego jest to wykonalne, zwłaszcza jeśli ze względów zdrowotnych potrzebne są określone przyrządy. W takich przypadkach należy dążyć przynajmniej do tego, by bezpośrednie otoczenie łóżka było wolne od promieniowania. Przed promieniowaniem elektromagnetycznym możemy bronić się również poprzez zwiększenie dystansu, ponieważ intensywność promieniowania maleje wraz z kwadratem odległości. Oznacza to, że jeśli podwoimy odległość między urządzeniem emitującym a naszym łóżkiem, ilość docierającego do nas promieniowania spadnie czterokrotnie. Eksperci radzą, aby urządzenia elektryczne umieszczać w odległości co najmniej dwa metrów od łóżka. Warto rozważyć również użycie specjalnych materiałów ekranujących, które mogą zmniejszyć wpływ promieniowania elektromagnetycznego. Mogą to być specjalne zasłony, farby lub tapety odbijające promieniowanie. Oczywiście ich skuteczność może być różna, ale wielu seniorów zgłasza pozytywne doświadczenia. Według badań szwedzkiego Instytutu Karolinska specjalne satta, zasłony ekranujące, tkane ze srebrną nicią, mogą zredukować promieniowanie elektromagnetyczne przedostające się do pomieszczenia nawet o dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Mogą być one szczególnie przydatne, jeśli w pobliżu naszej sypialni znajduje się stacja bazowa telefonii komórkowej lub stacja transformatorowa, ale skutecznie filtrują też promieniowanie zwykłych urządzeń elektronicznych. Tak proste kroki, jak usunięcie przedłużaczy i listew zasilających spod łóżka lub z jego pobliża, również mogą znacznie zmniejszyć obciążenie promieniowaniem. Wiele osób nie myśli o tym, że przewody te generują pole elektromagnetyczne nawet wtedy, gdy nie są używane, ale pozostają pod napięciem.
Orientacja naszego łóżka także ma znaczenie. Według geobiologów należy unikać kierowania głowy na północ oraz dosuwania łóżek do ściany. Zwłaszcza jeśli po drugiej stronie ściany znajdują się urządzenia elektryczne. Przewody elektryczne wokół łóżka również mogą promieniować, dlatego warto na to zwrócić uwagę przy budowie lub remoncie instalacji elektrycznej. I na koniec zaskakująca rada. Rośliny doniczkowe też mogą pomóc. Niektóre rośliny, jak na przykład kaktusy, są zdolne pochłaniać część promieniowania elektromagnetycznego. Co więcej, rośliny poprawiają jakość powietrza w pokoju, co również może przyczynić się do lepszego snu. Według badań NASA do sypialni szczególnie zalecane są rośliny oczyszczające powietrze, takie jak wężownica, sansewieria, bluszcz czy fikusy, ponieważ mogą one zmniejszać nie tylko zanieczyszczenie powietrza, ale w niewielkim stopniu także zanieczyszczenie elektryczne.